Na prośbę pani dyrektor z przedszkola w Gogolinie, z Trójki, prosiła nas, żeby wykonać do kącika regionalnego koronkę dla dzieci. I tworzymy tą koronkę. No jest już, w większości jest już gotowa. No i dla dzieci oczywiście z chęcią ją wykonam. Chciałam pokazać może pewne elementy, później jeszcze będą dołożone do koronki. Chciałam pokazać, w jaki sposób je wykonać. Można silikonem albo pistoletem, klejem na gorąco. Kwiatki z pestek dyni będziemy tworzyć. Będą one później uzupełnieniem koronki. Koronka jest wykonana w całości z jęczmienia, ze zboża, dlatego że jęczmień po prostu dłużej wytrzyma. Pszenica bardzo szybko, już po roku czy po dwóch, sypie się, a jęczmień jest jednak trwalszy i koronka dłużej wytrzyma. I zboże, jęczmień jest moczony, nadziany na drut i z tych drutów później plecione są albo ślimaczki, albo w zależności jakie tam elementy sobie ktoś wymarzy. I na szkielet korony elementy są później albo doklejane, albo drutem przytwierdzone. Mało kłosów tu dałam, dlatego że żeby się po prostu nie sypała i w kąciku regionalnym później nie robiła bałaganu. Także jak najmniej kłosów. <laughs> I no zobaczymy, jak to się wszystko później sprawdzi. Pestki już są przyklejone. Teraz zrobimy pączek. Pączek nie powinien być robiony na kleju na gorąco, tylko na silikonie, dlatego że klej na gorąco za szybko zasycha. Jest oczywiście gorący i parzyłby nam palce. Mamy nałożony silikon.
Moczymy w jakichś takich drobnych ziarenkach. Może to być mak. Ja tu mam czerwone proso, tu jest żółte proso. Może być też kasza jaglana. Duże ziarenka po prostu by się ładnie nie poukładały. Ładnie formujemy pączek, moczymy jeszcze raz. I proszę, jeden element do koronki jest już gotowy. Na koronce mamy jeszcze, tutaj bardzo ładnie wyglądają kwiatostany lnu. Są tu już zaschnięte oczywiście. Też nie są kłopotliwe i ładnie się prezentują. Mamy je tu na dole, tu do góry. To jest przegorzan albo oset ozdobny. To można jesienią zbierać gdzieś tam w rowach, na łąkach, czy no odrobinie pod krzyżem symbolicznie, żeby jednak tych kłosów troszkę było. Żeby tradycji stało się zadość, to jednak <laughs> muszą te kłosy się pojawić. Chciałam jeszcze pokazać wykończenie pod krzyżem. Tu też mamy wykończone pestkami z dyni, czerwonym prosem i odrobinę owsa. No i mam nadzieję, że koronka będzie się dzieciom podobać, przyda się do celów edukacyjnych. Mam nadzieję, że będą przedszkolaki z panią dyrektor zadowolone.